Witamy Państwa serdecznie w TVN29 w wiadomościach. W Jarosławcu, małej nadmorskiej miejscowości, wydarzyło się coś niesamowitego. Udowodniono bowiem, że można 13 lat przetrwać, siedząc w szafie. Oddaję głos policjantce do Jarosławca.
Witam Państwa serdecznie. Jak już słyszeliśmy, 13-letnie dziecko przetrwało przez 13 lat w szafie. Niemożliwe. Zobaczmy, co tam słychać. Pytanie tylko jak to otworzyć. O.
Bardzo fajnie jest, kiedy ja wchodzę do szafy, kiedy ja wchodzę do szafy, ty zbierasz autografy. Heja.
Czy moglibyśmy porozmawiać? A więc mam pewne pytania. Jak to jest siedzieć przez 13 lat w szafie? Czy nie byłaś przypadkiem samotna, głodna, spragniona?
Pocieszał mnie fakt, że nie musiałam stać.
Aha, a czy nie masz teraz odcisków na tyłku od siedzenia przez 13 lat w szafie?
Nie sprawdzałam.
Aha, to może... <laughs> To może wstańmy i... A czy nie czułaś się przypadkiem czasem brudna? Nie czułaś się przypadkiem nieświeżo i... No właśnie.
Na początku, po 2 latach mi przeszło.
Aha.
Po roku brud sam odpada.
<laughs> Aha, miło wiedzieć. A mam pytanie jeszcze, czy jak to jest siedzieć przez 13 lat w szafie? Czy pani w ogóle nie straciła poczucia, znaczy czy ty nie straciłaś w ogóle poczucia czasu?
Co to jest czas?
Dzisiaj jest 11 września zapewne.
Nie umiem liczyć.
Aha, no tak, przepraszam, przez 13 lat, czyli przez całe swoje życie siedziałaś w szafie. No, ale dobra, współczujemy. Teraz możesz wyjść. No wstawaj. Możesz wyjść. Możesz wyjść, przywitać się z rodziną, której pewnie nie pamiętasz.
Ładnie.
Więc tak.
O.
Stój, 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 jak będziesz
Mhm. Oło.
Dobrze, bardzo dziękujemy za rozmowę. Oddaję głos do
Serdecznie dziękujemy za udzielone informacje. Teraz kolejna część wiadomości po przerwie.